Yes, I'm Ralf Steinkopf from the German chapter of A C B S, uh, named D G K V, Deutschsprachige Gesellschaft für kontextuelle Verhaltenswissenschaften. And um, I'm very glad that um, we together, the Polish and the, the German chapter, are uh, proposing this, this uh, special uh, congress.
Yeah. Um, um, I will speak Polish now. Um, jestem Basia Kosakowska i jestem wiceprzewodniczącą Stowarzyszenia A C B S Polska i wraz z Ralfem um, i ogromną tutaj drużyną Niemców, czyli takiego chapteru A C B S niemieckiego, organizujemy konferencję, na której będziemy współpracować i chcemy Wam tu pokazać, jak, jak fantastycznie jest móc coś robić razem. Możemy mieszać języki, mówić po angielsku, po polsku i po niemiecku. I chciałabym, żebyśmy, żeby Was zachęcić do tego, żebyście spróbowali nawiązać kontakt ze stroną niemiecką i, i spróbować zrobić jakiś wspólny warsztat, jakieś fajne zajęcia. Zastanówcie się, co byście chcieli. Teraz to przetłumaczę na angielski, bo Ralf nie ma pojęcia, co ja w tej właśnie chwili powiedziałam i się tylko uśmiecha. Uh, I will translate it to English for you, uh, because I don't think you know what I said.
Let's, let's first start me, then we'll guess. Let's guess. <laughs>
You want to guess? Okay, let's see if you understood <laughs> Polish.
Yeah. Oh, I don't understood nothing. <laughs> Ähm, und das wird viel passieren auf dieser Konferenz, dass wir ähm, viel unterschiedliche Sprachen hören werden. Ähm, Polish, German, English, and we will mix, have um, sessions with mixed languages. We will have sessions with only German, with only Polish, and we will have these situations a lot there. Ähm, und ich probiere mal zu raten, was Barbara gerade uns gesagt hat. Ich glaube, sie hat vor allem erzählt so ein bisschen vom Hintergrund von der Konferenz und warum wir das machen. Und ähm, ich habe ein paar Mal gehört A C B S und Niemiecki, also Deutsch. Das habe ich immerhin verstanden. Ähm, und ähm, ich möchte erstmal, ich erzähle erstmal meins und dann gucken wir mal zusammen, was wir, was wir hier fabriziert haben als ähm, deutsch-polnisches ähm, Einladungsteam. Ähm, ja, wir sind begeistert, dass wir uns äh, besser kennenlernen als Chapter, als Kolleginnen ähm, aus den, aus den beiden ähm, Kulturkreisen, also dem deutschsprachigen und dem polnischen, und diese Konferenz gemeinsam machen wollen. Und die Hauptidee ist tatsächlich, dass wir uns vernetzen, kennenlernen, uns auch dieser Unsicherheit stellen, manchmal mit der Sprache, und viele tolle, anregende Workshops haben werden. Und das ist sozusagen der D G K V-Kongress und der A C B S Polska-Kongress zusammengetan. Und das soll mehr sein als nur ähm, die beiden Einzelteile, sondern auch ein, ein etwas Neues Drittes entstehen. Und deswegen heißt der Kongress auch ähm, Curiosity Bridges, Neugierde baut Brücken auf Polnisch.
E, Ciekawość buduje mosty.
Ja, genau, so hätte ich es auch formuliert. <laughs> Und ähm, dass wir dann ähm, ähm, das versuchen hinzukriegen, also dass wir nicht nur tolle Konferenzen haben werden, sondern auch uns besser kennenlernen und äh, andere Perspektiven einnehmen können. Und ähm, ja, um, so I switch in English. Um, so what, <laughs> what had you told in the first part?
Uh, Uh, I think I said similar things, uh, Ralph. Uh, I started to, to say that we can cooperate, we use uh, three languages, and uh, that uh, we, we want people to come and to make together uh, workshops, to cooperate. Um, and it is, uh, I will, I will uh, change to Polish now. Uh, To jest zabawne, bo to jest troszeczkę nie fair, bo ja trochę znam niemiecki, więc teraz wiedziałam, o czym on mówi, mniej więcej, znam kontekst, więc zrozumiałam. Ale właśnie to jest trochę zabawne. Spróbujcie się oswoić z takimi sytuacjami, że mówimy w różnych językach, poznajemy się. Nie musicie wcale znać dobrze angielskiego, bo to nie są native speakerzy, tylko to są Niemcy, niemieckojęzyczna, przepraszam, niemieckojęzyczna grupa, więc chcielibyśmy Was zaprosić, żebyście dołączyli do takiego miejsca w internecie, Jamboard, link podamy później i będziecie mogli tam zajrzeć, zobaczyć, bo tam już są projekty wrzucone ze strony niemieckojęzycznej i tam możecie dołączać, wrzucać też swoje pomysły i do tych pomysłów być może ktoś dołączy. Um, I teraz przerzucę się na angielski i spytam Ralfa. Ralph, did you understand what I was saying?
Yes, I understood. I heard Jamboard.
Oh,
I thought how you put it on one side and on the other side. And I think I, I can directly put it in German.
yeah. Ralph is very clever.
Um, <laughs> So, ähm, die Idee ist, dass wir auch möglichst viele gemeinsame Workshops haben, also nicht nur ähm, Workshops auf Deutsch von den Deutschen und Workshops auf Polnisch von den äh, Polinnen, sondern dass wir auch äh, gemeinsame Workshops haben, so wie Barbara und ich das hier gerade ein bisschen durchspielen, wie das funktionieren kann.
Bravo. <laughs>
Und dafür gibt es ein Jamboard und ihr werdet dann auch den Link bekommen, äh, wie ihr darauf kommt. Das ist, ähm, da kann man ähm, Ideen für Workshops, die man einreichen möchte, ähm, annoncieren, sagen, ich bin der und der. Ähm, ich würde gerne einen Workshop damit äh, anbieten und ich suche noch einen polnischen, eine polnische Partnerin, äh, mit der ich zusammen diesen Workshop geben kann, und hat jemand Lust? Und da sind schon auf der Seite sind schon einige Angebote da. Da man kann also auch einfach gucken, ob man da irgendwo mitmachen möchte. Und dann zielt das Ganze darauf ab, dass man ähm, einen Workshop einreicht, oder muss kein Workshop sein, es kann auch ein Symposium sein, es kann auch andere Formate geben. Ich rede immer von Workshop, ähm, weil ich gerne Workshops gebe, aber das darf sehr viel anderes noch sein. Ähm, und dann ist die Idee, dass man bis zum vierzehnten März ähm, das eingereicht hat, sodass wir möglichst viele tolle Anregungen haben. Und ähm, von den Einreichungen werden wir auf jeden Fall die gemischten bevorzugen. Wir werden auch gerne ähm, einige nur deutsche und nur polnische Beiträge haben, aber wir wollen vor allen Dingen gemischte Vorträge kreieren. Und wir hoffen, dass das ähm, ganz viel passieren wird. Und eine Möglichkeit, jemanden zu finden, mit dem man so etwas angeben kann, ist dieses Jamboard.
Mm. No i znowu tutaj trochę rozumiałam, co Ralf mówi i właśnie zachęcamy Was do tych wspólnych projektów niemiecko-polskich. Czas na abstrakty już niedługo się kończy, bo czternastego marca, fourteenth of March, and uh, it's very important, very important.
Yeah, right.
And you don't, uh, you don't, you don't have to have the the you the all uh, workshop uh, prepared. You can make uh, just uh, abstract and work together, right? So you don't have to close everything until fourteenth. You just need to find somebody from a German-speaking side, and you can uh, think about ideas and uh, um, no właśnie, po polsku. Uh, możecie połączyć się z osobą niemieckojęzyczną i wtedy możecie spokojnie e, zacząć tylko od pomysłu do abstraktu, a macie później do września, bo we wrześniu mamy konferencję, macie czas na przygotowanie tego warsztatu. Teraz sobie tak pomyślałam, że możecie też, można zgłaszać też zajęcia przedkonferencyjne rano, typu medytacje jakieś fizyczne. Może znajdziecie kogoś niemieckojęzycznego, kto będzie chciał zrobić jakąś jogę, medytację. Więc to mogą być bardzo różne rzeczy, ale najważniejsze jest, żeby na tym Jamboardzie ośmielić się i wrzucić coś własnego i powiedzieć, ja chcę to zrobić z osobą niemieckojęzyczną. Skorzystajcie, jest to piękna szansa na, na nowe znajomości. I to jest właśnie zgodnie z naszym motto, żeby budować te mosty, żebyśmy się połączyli. Więc bardzo, bardzo Was zachęcam. Konferencja odbędzie się ósmego, zacznie się ósmego września do jedenastego września.
Będą to piękne cztery dni. Osoby, które znają konferencje A C B S-ów, czy to te z Polski, czy międzynarodowe, wiedzą, że atmosfera jest bardzo luźna, bardzo przyjemna, więc zachęcamy do udziału w konferencji, ale naszym zadaniem tutaj, my się pojawiamy dlatego, że chcemy Was zachęcić do współpracy, cooperation. <laughs> Uh, we want people to cooperate and don't be shy, don't be afraid that your English, nie bójcie się, że wasz angielski jest na przykład za słaby, żeby się porozumiewać.
Yeah, I think both of us are wonderful models how to speak in English without speaking English perfectly. So um, it's that um, we will mix languages and we will communicate and try to find ways to understand each other. And I'm quite sure we will succeed in that.
Yeah, I think so as well. So don't be afraid uh, with, uh, with uh, that you are not perfect in language, because this is not our aim. It's not our va- value is to connect, to build the bridges. Chcemy budować mosty i chcemy, żebyśmy to robili razem.
Yeah,
My już mamy z Ralfem wiele radości. Już samo to, że nagrywamy to wideo, jest to dla nas źródło wielkiej satysfakcji, bo to, co teraz robimy, tworząc tą konferencję, to jest to właśnie współpraca. I said that uh, even making this video is like uh, I can see in our bodies that we are very excited. We are, because it's our value to build these bridges. So uh, it's uh, and I hope the conference will cover this value. It will be this direction. How do you feel, Ralph, about it?
I'm I'm fully glad to hear that, because that's the main thing for me, to to um, that we can connect, that we can um, see each other, and we, if we can, that we can know each other, and that we are curious about what are the situations on the other side, and let's and that we are willing and, and being eager to to work together, to cooperate, and to to know each other better, and then we can um, well and and um, and one only one thing I want to add, and that's uh, the site.
Mm-hmm.
Um, Poznań is wonderful.
Mm-hmm.
It's a wonderful city which has a story of mixed cultures, of German, of Polish, of Catholic uh, um, uh, people live there together on, on, on in centuries. So I think it's a perfect place to, to be there for that conference.
Mm-hmm.
No właśnie, Ralf zachwala miejsce. No ja tutaj Polakom nie muszę tłumaczyć, jak fajny jest Poznań, mam ułatwioną sprawę, ale rzeczywiście podamy też, przy wideo będzie też podany link do konferencji. Pamiętajcie też, że możecie zadawać nam pytania co do konferencji, możecie pisać maile, możecie pisać na messengerze związanym z naszą stroną na Facebooku i nie bójcie się pytać, my jesteśmy szczęśliwi, będziemy szczęśliwi, jak okażecie zainteresowanie. I said that they can also contact us and ask questions regarding the conference.
Ich möchte es nochmal auf Deutsch sagen. Ja, ja. Und ich wollte noch äh, das, das Letzte auf Deutsch nochmal wiederholen. Also ähm, tatsächlich äh, geht es um, äh, um unsere Werte auch und die sind äh, sehr viel, ähm, uns zu verbinden, uns kennenzulernen, uns besser zu verstehen, uns zu vernetzen und auch mit Neugierde füreinander da zu sein und zu gucken, was entstehen kann, wenn wir mit Unsicherheit, mit Sprachschwierigkeiten, aber mit Lust und Freude ähm, uns begegnen werden. Und äh, was ich auf Englisch auch schon noch gesagt habe, ist, Poznań ist eine wunderschöne Stadt, äh, gar nicht so weit weg von, von, von Deutschland, gut zu erreichen. Und ähm, sie hat eine Geschichte. Sie hat eine Geschichte mit äh, Bevölkerungsgruppen, die deutsch waren, Bevölkerungsgruppen, die polnisch waren und ähm, ähm, Bevölkerungsgruppen, die hauptsächlich katholisch ähm, geprägt waren. Und das sieht man da sogar im Stadtbild und das ist ein wunderbarer Ort, ähm, wo man einladen kann, wo man das erleben kann. Und wir wollen uns begegnen und wir wollen auch ein bisschen von der Stadt und der Kultur dort kennenlernen. Und ich glaube, es wird eine wunderbare Gelegenheit sein, all das äh, dort erleben zu können.
Czy wy też, czy wy też macie wrażenie, że Ralf dużo lepiej mówi po niemiecku niż ja po polsku?
<laughs>
No, może to tylko mi się tak wydaje, ale takie mam wrażenie. Wszystko jedno, bo to nie o to chodzi, żebyśmy mówili dobrze czy jakoś perfekcyjnie. Zapraszamy Was serdecznie. Welcome, welcome? How do you say it?
Willkommen, willkommen.
Willkommen, willkommen. Ach.
Willkommen, ja, wunderbar.
<laughs>
Okay, so dann sehen wir uns in Poznań und schickt, schickt viele, viele äh, Beiträge, Call for Submission bis zum vierzehnten März.
Hmm, zapraszamy. czternastego marca jest wysyłanie. Yy, kwietnia. It's not March. No, it's March. Okay, it's March.
vierzehnten März, March.
Yes, you're right. Until, yy, do czternastego marca czekamy na Wasze abstrakty i, i zaraz będziecie mogli tam połączyć się przez tego Jamboarda. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Ciao.
Ciao.